Witam wszystkich serdecznie. Zapraszam szanownych kolegów do obejrzenia przylotu gołębi dorosłych z lotu Strzelce Krajeńskie. Jest dziesiątego maja. Gołębi wysłałem siedemdziesiąt cztery. Mam nadzieję, że około godziny dziewiątej rano będą. Tydzień temu wysłałem sześćdziesiąt sześć gołębi. Miałem sześćdziesiąt osiem, przepraszam, dwa razy po sześćdziesiąt osiem. Miałem czterdzieści dwa gołębie w konkursie i dwie pierwsze nagrody. Zobaczymy to, co dzisiaj nam pogoda przyniesie. Jest bardzo silny wiatr boczny. Pewnie przewieje te gołębie. Ależ trudno, takie są warunki. Zapraszam do obejrzenia. Także miłego oglądania. Wszystkim tym, którzy jeszcze mają czas i chęci, chciałbym powiedzieć, że już na następny tydzień, na następny lot będzie działała kamera online. Jeżeli ktoś będzie chciał sobie na bieżąco po-, pośledzić, ktoś, kto ma czas, nie ma swojej gołębi, a chciałby zobaczyć przylot na bieżąco, to taka też jest możliwość u mnie. Miłego oglądania, cześć, do zobaczenia za tydzień.